Witam na kolejnym urbexie. Tym razem eksploruję poddasze ratusza w Szprotawie. No i zobaczcie, jakie tutaj pozostawały stare maszyny do pisania. Są taką warstwą kurzu pokryte, że jest ciężko, ciężko nazwę przeczytać. Optima chyba ta mała się nazywa. Tamta tak samo, ale kurzu wzbudziłem. Uciekam, żeby tego nie wdychać. Tutaj była jakaś zbiórka na cel charytatywny. Pięknie pomalowana waza, która gdzieś pewnie stała kiedyś na jakimś miejscu honorowym. Taka mała wanienka. Ja pierniczę. Właśnie ona jest chyba kamienna, taka wanienka. Dobra, już idę dalej, bo tutaj nakurzyłem, muszę uciekać, żeby tego syfu nie wdychać. Tamtymi drzwiami nie wyjdę, bo się boję, żeby jakiegoś alarmu nie wzbudzić. Natomiast te poddasze, no jak to poddasze? Tu jakiś zbiornik jest na wodę. Za tym murem jest główna wieża ratusza. No niestety niedosyt pozostaje, bo nie będę mógł na nią wejść. Jest, jak się okazuje, całkiem oddzielne wejście, a ja liczyłem na coś więcej, że mi się uda tutaj przedostać. No i tutaj tak. Jest plan tego rzut dachu, instalacja odgromowa. Tylko latarka mi tutaj teraz świeci. Zawsze brakuje tej trzeciej ręki. To muszę wam jakoś... Dobra, zdejmę z tego gwoździa, później to powieszę. O, tak to wygląda ten budynek. Ja tu jestem na poddaszu. Wlazłem tą wieżą. Chciałem się przedostać do tej drugiej. No niestety do drugiej ciężko jest się dostać. Już wieszam tak, jak to było, żeby tu nic nie zginęło. Co złego to nie ja. Tu mogę pokazać widok z okienka, ale to zaraz zobaczycie lepszy widok, bo zobaczycie widok z dachu. Tylko jeszcze tak, zanim dach odwiedzę, to tutaj wszystko pokazuję. Nie wiem, czy będę filmował czy będę publikował ten film od razu. No może, żeby ograniczyć naśladownictwo, żeby nikt tutaj nie szedł w moje ślady, to ten film opublikuję powiedzmy za kilka miesięcy. Wtedy, gdy zniknie możliwość tutaj łatwego wejścia, prawda? Jeszcze tutaj jest takie pomieszczenie.
Też jest jakaś wanienka. Ale to nie wiem, czy to jest plastik, czy to jest jakieś... Nie, to chyba jest z żywicy ta wanienka. Wykorzystywana była przez tych chyba, przez budowlańców. No i tutaj, może to przeciwpożarowe były. Na wodę. No w tej chwili służą na śmieci. No i tutaj mamy wejście na górę wieży, ale zanim ja wejdę na górę, jeszcze pofatyguję się tam, gdzie nie byłem. Mam nadzieję, że jakiejś czujki nie uruchomię i nie będzie przypału. No bo ja się tak nie boję za bardzo później się tłumaczyć, ale najgorsze jest, wiecie co jest najgorsze? Tu jest, zobaczcie, zamknięte na zamek. Kurczę, czy ja to otworzę? Ja pierdzielę, to już teraz będzie ryzyk fizyk. Ja pierniczę, tu normalnie jestem. W środku w ratuszu. To tyle wam tylko pokażę. Bo tu na bank są jakieś czujki. Także wzbudzę alarm i będzie. Także sala kolumnowa, sala ślubów. Normalnie środek ratusza. I tu dzisiaj nikogo nie ma. Także już zamykam. Nie będę kusił losu. No i tak, co wam powiem. Ja się nie boję później, jak się tłumaczę policji, tylko dla mnie najgorsza kara jest, wiecie co? Jak mi skasują cały materiał filmowy. To jest po prostu, nie można tego przeboleć. Także ja już idę. Ja już idę na górę. Zobaczę, pokazać wam widoczek z dachu. No i tutaj mamy, zobaczcie, odważniki do zegara. Tam będzie mechanizm zegarowy, zaraz zobaczycie. No jest mechanizm zegarowy. To wszystko działa. Zegar jest działający. Ja się <laughs> sapałem, a jeszcze ten telefon trzymam blisko twarzy, także wszystko to się nagra. Już idę dalej. Zobaczcie, tutaj są tarcze zegarowe na wszystkie cztery strony świata. Mi do wyjścia został tylko ten jeden podeścik.
Tam jest jeszcze nade mną, ja wam pokażę, tylko nie wiem, czy to mi się uda tak zajrzeć, bo tam jeszcze jest kolejna kondygnacja, jeszcze kolejna, gdzie zachowały się normalnie dzwony po niemieckie. Jeden przynajmniej tam widziałem z zewnątrz, że jest dzwon, ale niestety no nie uda mi się tam do niego dostać. Tutaj jest ciężko, żeby wyleźć. Już jestem na balkoniku, tylko jeszcze ważna rzecz. Zamknę te drzwi za sobą, żeby gołębie tam nie wlatywały. Dobra, już zamknięte. I tak, na dzień dobry. Mamy syrenę alarmową, jedną, drugą. Są dwa typy tych syren. Mamy główny kościół w Szprotawie. Przepiękny. Zaraz przyzumuję, zobaczymy, czy tam są na samym czubeczku, czy jest jakiś dzwon. Niestety dzwonu nie ma. Tuż obok jest wieża, znaczy nie tak obok, no ale te centrum jest malutkie. Jest wieża kościoła ewangelickiego. Przejdę się troszeczkę w tą stronę. Tu mamy główną wieżę ratusza. No i ona jest częściowo drewniana. Zobaczcie, ten podest. Tam chciałem wejść, ale no niestety na nielegalu się nie udało, a na legalu takie zezwolenia to też trzeba się naprosić, natłumaczyć, najęczeć, a w końcu powiedzą nie, bo tam jest niebezpiecznie i nie wpuścimy. No i drabinka jest na wyższy poziom i na samą górę, zobaczcie, też jest drabinka i są nadajniki telefonii komórkowej. Także montażyści mają naprawdę szczęście od czasu do czasu sobie tam wejść i coś z góry pooglądać. Ja mógłbym mieć większe szczęście dzisiaj, bo mogłem mieć ładniejszą pogodę, a pogoda jest... Ojeju, a zobaczcie, ile tutaj jest tych syren alarmowych. Na każdym rogu tej wieży. No i tam, zobaczcie, ja wam przyzumuję, tam chyba widać dzwony. Jeden i tam jeszcze było widać drugi. No ale z tej pozycji to nie bardzo. No i tam bloki jak bloki. Wieża jest ciśnień szprotawska, zobaczcie. Tak wygląda ta wieża ciśnień. I mogę wam polecić świetną stronę internetową, nazywa się Wieże ciśnień w Polsce. Każda jedna wieża tam została opisana. No tutaj troszeczkę gruzu, no bo to jest remontowane, stoją rusztowania, tynk trzeba poskuwać. Być może będą tutaj robić coś nowoczesnego na zasadzie ocieplania tego i no renowację w każdym bądź razie tego budynku. Zaraz przeszedłem się tak dookoła tą galerią, z której niewiele widać, bo jest zasłonięte. Zaraz jeszcze zejdę wam na rusztowanie i pokażę co nieco z rusztowania widoku na tą Szprotawę. Także zaraz ciąg dalszy nastąpi.
No i tak, tu wam pokazuję, że są dwa dzwony na wieży, <laughs> na którą no nie udało się wejść. No i teraz mamy cały dach tego ratusza. A tam jeszcze jest drabinka taka dla kominiarza. No i tutaj te budynki na ryneczku. Widać, że ten jeden ma takie na świetle dachowe, że wpada sobie światło na klatkę schodową. Już sobie delikatnie przejdę pokazać ryneczek, główny plac. Trzy flagi i o zgrozo, zobaczcie, powiesili tą unijną flagę. No niech ktoś, kto bywa na Ukrainie, bo sam byłem w 2018 roku, pokaże, że oni tam na znak solidarności tego, że przez nich mamy straszną drożyznę i zadłużyliśmy się na całe pokolenia, że oni tam powiesili flagę też polską na tej Ukrainie. Nie, no to jest zgroza. Ja nie, już nie będę się uruchamiał. Dam wam po prostu na kartach mój film na temat tej ukraińskiej flagi w Zielonej Górze. To już nie wiem, myśmy troszeczkę, może w mieście to <laughs> jest szybciej następuje kolejna mądrość etapu niż w tych mniejszych miasteczkach, no bo u nas już ściągnięta została z tego Banku Narodowego ta ukraińska flaga. Nie wiem, czy z BWA już typ ściągnął, co tam dałem mu do wiwatu, opowiadając o tym, że przez nadgorliwość to nas nie będą szanować. No to z tą flagą właśnie ukraińską, powiem wam, nadgorliwość gorsza od faszyzmu. I co tu mamy jeszcze właśnie? Tak, tutaj budynek mieszkalny. Tutaj mamy dwóch kandydatów, nad których pod żadnym pozorem nie należy głosować. Mamy 30 kandydatów innych, ale nie tych dwóch palantów. Dobra, już się uruchomiłem politycznie, bo to wszystko przez tą ukraińską flagę. Tu jeszcze wam pokazuję, jak wyglądają te dwie wieże tego ratusza. Być może na szerokim kącie zrobię sobie zdjęcie. O wieżach wam mówiłem. Jeszcze tylko jedna rzecz na sam koniec. Na sam koniec chyba wypatrzyłem kolejny urbex, no bo z góry widać lepiej. Także tam, zobaczcie, za tym kościołem ewangelickim, w zasadzie za takim budynkiem, tam coś jest. No i tam będę chciał dzisiaj wleźć, to pozwiedzać. Także być może następny film nastąpi z tamtego dachu, a na razie wszystkich zapraszam do opisu.